Witajcie fani LEGO! Oglądacie Patrzaj to, a dzisiaj w cieniu mamy ponad 40 stopni Celsjusza. Dlatego też, aby orzeźwić i Was, i przede wszystkim siebie, chciałbym przedstawić Wam fajny, malutki zestawik klocków LEGO. Przed Wami zestaw 41027 Stoisko lemoniady Mii. LEGO seria Friends, czyli ta niby przeznaczona dla dziewczynek. Pudełko małe, może nie najmniejsze, ale z tych małych. Tył pudełka, króciuteńka historyjka z życia naszej bizneswoman, czyli tytułowej bohaterki Mii. Przyjaciółki, góra pudełka, kask w skali 1:1, spód pudełka. Tak, mamy informację o tym, że coś tam zostało wyprodukowane w Chinach. Pytanie, czy są to klocki, czy jest to opakowanie, może instrukcja, a może naklejki. Ok. Nie przeciągając, dobierzmy się do środka. W tym celu posłużymy się standardowo naszym nożykiem. Nacinam krawędź pudełka, odkładam nóż i zaglądamy do środka. No niby wypchane jest po brzegi, ale tych klocków widać, że jest tam połowa. Połowa pudełka to klocki LEGO. A w środku pudełko jest puste. A w środku mamy dwie nieponumerowane saszetki z klockami LEGO. Mniejsza i większa torebka. Klocki kolorowe, standardowe dla tej serii. Co nam się nie wysypało? Nie wysypały nam się naklejki. Czyli początek ciekawy. Instrukcja. Mały zeszycik. Z tyłu win. Spis klocków. Jak chcecie, możecie sobie zastopować. Spis zestawów friendsowych. I dalej mamy instrukcję budowania. Dobra, to trzeba się dobrać do tych klocków. Zacznijmy od tego większego woreczka.
I od teraz tego mniejszego z drobnymi elementami. Kurczę. Co już jest standardem dla serii Friends, minifigurka, a dokładnie części minifigurki, czyli nóżki i torsik, pakowane są w osobne woreczki foliowe. Miękkie woreczki foliowe, do których dobrać się jest naprawdę trudno. A, poszło. <laughs> Na przekór tym razem się udało. Zawsze mam problemy z tymi Friendsami. I co my tu mamy ciekawego? To ja wam powiem, że to są same ciekawe elementy. To nie jest zestaw dla dziewczynek. On jest może i według firmy LEGO adresowany do dziewczynek, ale wam powiem, że to jest zestaw, który, no nie chcę wam spoilować końcówki, podsumowania, ale dowiecie się wszystkiego w swoim czasie. Co my tutaj mamy z ciekawych elementów? Przede wszystkim skuter, Vespę w fajnym, fajnym kolorze. Taki naturalny kolor. Tak kiedyś właśnie wyglądały Vespy, a starsi z Was pewnie kojarzą takie skuterki osy. I ten fajnie, super, to jest coś pięknego. Tutaj mamy felgę do motorka, do skuterka raczej. Dwie opony. O, to jest fajne, to jest super. Ciasteczka, ciasteczka z nadrukiem. Według instrukcji dostajemy 3 sztuki. Co jeszcze jest ciekawego? No myślę, że... A, to jest to. Tutaj nie było żadnej naklejki. To jest nadruk i to jest coś pięknego. To jest coś pięknego, to jest płytka 2x4. No nic, wiecie co? Przejdźmy do wspólnego złożenia tego zestawu. Później omówię co i jak.
Ok, więc tak prezentuje się cały nasz zestaw, gotowy, poskładany. Kto był cierpliwy i kto wytrwał ze mną składanie tego zestawu, ten wie, ile zostało zapasowych elementów, więc nie będę ich teraz pokazywać. Skoncentrujemy się, zaczniemy omawiać od bohaterki naszej, czyli od Mii. Laleczka ciekawa. Friendsowe laleczki nie są brzydkie, wiecie, one nie są brzydkie, bo tak naprawdę LEGO kilkukrotnie podchodziło do tematu, żeby na swój target, jako swoich odbiorców wziąć dziewczynki, tak? I było różne serie i Paradise z ludzikami LEGO. Paradise'a miałem kilka zestawów i bawiłem się nimi <laughs> przednio. Nie, nie, ja jestem mężczyzną, ale były ciekawe, bo to były klocki inne i też kilka zestawów było naprawdę ciekawych, wartych polecenia. Były jakieś beliwki z laleczkami całkiem innymi, takimi dużymi i powiem wam, że to jest jedyna seria LEGO skierowana dla żeńskiej widowni, a dokładnie dla dziewczynek, która nie umarła, która ma naprawdę, która się utrzymuje, która jest na razie może nie lokomotywą, ale przynosi zyski tej firmie. Dzięki tym laleczkom też, bo one są o główkę w sumie wyższe od naszych figurek LEGO. Mają tylko ruchome całe łapki, dłonie są nieruchome, tak samo nóżki. One mają naprawdę tą artykulację bardzo ograniczoną, ale nie możemy ich obrażać, nie można powiedzieć, że są złe, bo mają swoich odbiorców. Te detale naprawdę są fajne. Kolorki też nie są żółte jak w LEGO, więc tutaj niektórzy będą się cieszyć, że a, to będę mieć cieliste ludziki LEGO. Dobra, ty stajesz tu.
Nakrycie głowy. To jest znane już nam nakrycie głowy. To jest element, to jest... Dlatego w ogóle pokusiłem się o ten zestaw. Właśnie dlatego, dla tego skutera. Gdyby nie ten skuter, ja bym raczej nie popatrzał się w stronę tego zestawu friendsowego, ale to jest coś fantastycznego, to jest coś fenomenalnego i powiem Wam, że ja ten zestaw kupiłem w Carrefourze za 29 zł. Rewelacyjna cena i grzechem było nie kupić tego. Znaczy ja i tak chciałem kupić, ja chciałem po normalnej cenie kupić według strony LEGO 39 zł. Ło, kosmiczna cena, wiem. No ale wiecie, tam są punkty VIP, więc można, więc jakaś tam rekompensata takiej drogiej ceny jest. Motorek trzyma równowagę tylko jeśli te nóżki ustawiłem w ten sposób. Jeśli je schowamy, to zachowuje się tak, jak powinien w rzeczywistości, czyli nam odpada. Więc to jest fantastyczny, fantastyczny element. Poczekajcie chwilę, zaraz, zaraz zatrudnimy tu jakiegoś kierowcę, a może później, nie. Później. Najpierw omawiamy zestaw taki, jaki jest, takiego stworzyła natura. <laughs> Dobra, ty siadasz tu. Zaraz wam pokażę, jak to pokracznie wygląda. To nie jest skala figurek friendsowych, ale nie jest źle. Żeby poruszać się, to musisz mieć nakrycie głowy, nie ma lekko. Pamiętajcie, jeździcie z tym, bo to wam ratuje życie. Fajnie, fajnie, kurczę, kocham ten zestaw. <laughs> Dobra, stajesz tu. Zestaw składa się też z takich małych pierdół, to jest niby krzesełko, ale też nie jest gotowe krzesełko, bo mogli zrobić to krzesełko takie legowe na 4 study, oparcie, bach, bach, ale widzicie, pokusili się o stworzenie takiego krzesełka i fajnie, fajnie, że to nie jest jeden element, bach jest. Tutaj mamy skrzynię z owocami, to są limonki. Tak, to jest limonka. To jest limonka według twórców LEGO. No, nie ma co narzekać. Ale zabawy będą dziewczyny miały z tym co mnie masa, bo tam jest tego 5, 7, 7, 7 owoców, więc mogą tam trzaskać tych soków po prostu na prawo i lewo. Stoisko mi, ona tutaj sobie dorabia, nie wiem, czy na wakacje, czy żyć z tego to ona nie żyje, więc to jest Mia sobie jeździ dorabiać swoim skuterkiem. I tak, może zacznijmy od ciastek. Ciastka już omawiałem, to są te płaskie groszki okrągłe z nadrukiem. Dostajemy ich 3 plus 1 zapasowy. Odkładam. O, Ratuję. Dobra, odkładam. I stoisko. To jest, patrzcie, można to złożyć. Bach. I tak chyba to działa, nie? Mia sobie przyjeżdża do roboty i rozkłada stoisko i tutaj handel, tak? Tylko trzeba zgodę na handel, czy nie? Nie wiem, trzeba będzie nasłać straż miejską. Żyjemy w Polsce, więc trzeba nasyłać straż miejską, tak? Nikt niech sobie nie zarabia. Dlaczego ma zarabiać? No. Coś masakrycznego, nie? Dobra, nieważne. Okej. Stoisko. Niby kilka klocków na krzyż, ale tutaj tętni życie. I to dosłownie, bo są kwiaty, to nie są suche kwiaty, bo jest woda, są szklanki. Zobaczcie, mamy trzy kubki, trzy przeźroczyste kubki. Kurczę, tutaj maszyna do wyciskania lodów, owoców, bach, sok się. Tutaj micha na ciastka, tu jakieś babeczki. To pewnie jest krem jakiś, bita śmietana. Mamy dolara, szkoda, że jednego. Mamy monetę. Kurde. Fajny zestaw. Te klocki też, wiecie co? Wiem, że już co niektórzy nacisnęli dislike'a i o, Friendsy, nie znacie się. <laughs> Nie, każdy ma prawo do swojego zdania, ale powiem wam jedno. Nie możecie się, nie możecie, no róbcie jak chcecie, ale ja nie zamykam się na takie kolory, bo ich jest mało w świecie LEGO, więc w jakichś tam zestawach City, czy tym bardziej jakieś tam Star Warsy, Hobbity, takich kolorów jaskrawych nie dostaniecie, nie uświadczycie takich kolorów, więc jedyną możliwością jest albo, wiadomo, zakupy w Pick-a-Bricku, czy tam przez internet i tak dalej, i tak dalej, albo po prostu małe zestawy Friendsów, tak jak ja. Ja go kupiłem świadomie, ja go świadomie kupiłem przede wszystkim dla tego elementu, bo drugi taki skuterek znajdziemy tylko w mega, mega drogim zestawie, czyli w paryskiej restauracji za prawie 700 zł, a tutaj mamy za trzy dychy skuter. No kurczę, żyć nie umierać. Ale tak, mamy tutaj elementy palisady, więc to jest też pożądany element i to w takim fajnym kolorze. Mamy tutaj też kilka limonkowych płytek, które też są przydatne. Mamy masę szklanych kubków. No jeśli ktoś, no na przykład ja w swoich kamienicach Robię też wnętrza, więc tam nie ma być sterylnie, musi tętnić życie. No i też takie elementy są potrzebne. W Lego City mamy albo mamy czerwone kubki, a jak ktoś jest szczęśliwcem, to dostanie żółty kubek i tyle, tak? Co tutaj jeszcze? Miska. To jest nadruk, więc kurczę, kochani, to jest naprawdę fajny zestaw w mojej ocenie. I jak ja go oceniam? Nie, jeszcze go nie oceniam. Jeszcze wam coś pokażę, a żeby pokazać, to muszę zastopować, bo muszę czegoś poszukać. Ok, więc teraz chciałbym wam coś pokazać ciekawego związanego z tym skuterkiem. Zdejmijmy to. Zobaczmy, jak na tym skuterku będzie wyglądać standardowa minifigurka LEGO. O tym gościu będzie osobny materiał. To jest mój przyjaciel, którego poznałem z ponad 30 lat temu. Nie, 30 lat temu. 30 lat temu poznałem tego gościa i towarzyszy mi do tej pory. Ten gościu jest testerem. On nie ma samochodu, nie ma pojazdu LEGO, którego najpierw nie przetestował ten gościu. Ludzie nie słyszeli o Stingu z Top Gear, a ja już wtedy miałem swojego. <laughs> Dobra, jak się prezentuje figurka na tym pojeździe. Tak więc tak, no plus jest taki, że nasz bohater dosięga łapkami do kierownicy, tylko jak to robi, ale wiecie co, ona jest tutaj, ma uchwyt, on ma rączki, więc to jakoś tak można sobie wychylić. Jakoś to wygląda, jakoś to już wygląda, ale wygląda, jakby jechał na takim starym rowerze. Ta kierownica to jest tak w starych rowerach, nie? Kojarzycie, o co mi chodzi? No i dobra, ale żeby nie wyglądał paskudnie, muszę uważać na jego rączki, bo jego dłonie są bezcenne, ale zamiast tej kierownicy możemy zastosować taką kierownicę.
Więc zdejmujemy to, przyczepiamy kierownicę stworzoną pod skalę minifigurek, obracamy rączki, o coś takiego, tak jak się jeździ na rowerze górskim, a nie na kozie, chociaż teraz te miejskie to są, wiecie co, fajnie się jeździ na tych miejskich i sam miałem takiego Waganta, który właśnie miał taką kierownicę. Nie narzekałem, fajnie się nim jeździło, taki turystyczny rower, ale jak wygląda figurka z tą kierownicą? Bajecznie. Bajecznie. I teraz tak, to ląduje na mojej makiecie, bo to już jest, to jest to, co mi było potrzebne do szczęścia. Tego się już nie da tutaj przymocować, bo nasza figurka tutaj, widzicie, już sobie zajęła miejsce takie właściwe. Mia była gdzieś tutaj na początku, a ten fajnie oparty tutaj, o, genialnie. Ale krzesło może i zawieść. Więc tak, coś, co wam chciałem pokazać. A, szał, nie? Za 20 zł, za 29 zł mieć skuterek. Coś fajnego. Skoro jesteśmy może przy tej figurce, sorry stary, ale dzisiaj nie będziesz tylko testować urządzeń spalinowych, ale przetestujesz też to. <laughs> Dobra, sorry, Gregory. Idealnie. Idealnie. I to jest też element, dla którego warto kupić ten zestaw. Bo takich włosków nie znajdziecie w regularnym zestawie LEGO City czy innym zestawie z minifigurkami, tylko z tymi nazywanymi według mnie niesłusznie przez niektórych Lego fanów straszydłami, bo to nie jest straszydło, to ma swoją widownię, to ma swoich odbiorców. To by nie istniało, gdyby to się nie podobało, więc to jest, no sorry, ale to o gustach się nie dyskutuje. No, komuś się podoba, komuś się nie podoba, ale wtedy no, dla niektórych jest szkaradne, ale to nie jest szkaradne. Może porównajmy jeszcze sobie minifigurki. Ja co prawda już robiłem jedną recenzję, ona nie jest wstawiona, bo była robiona jakiś rok temu, nie rok temu, chyba w styczniu ją chciałem zrobić, wstawić, ale widzicie, kurczę, ale się tutaj chwycił, on nie chce teraz puścić tego skuterka. Porównanie figurek.
O pół głowy jest wyższa. Szyja oczywiście nie pasuje. Kurczę, nie, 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 zrobię ci to. Chociaż ja staram się naprawdę tej figurki nie rozkładać i robię to tylko dla was, bo to jest, patrzcie, oryginalna główka. To nie jest jakaś tam z tych kamieniczek, bo to jest jeszcze wypełniony stóp. Bez dziurki. To jest oryginal. Widzicie, to też nie jest jakoś tak poharatane. Bo szyja nie pasuje, bo zobaczcie, różnica szyi. No to jest karczycho, to jest takie, widzicie. Ale główka ma fajną zaletę tych małych laleczek, ponieważ jeśli ktoś naprawdę nie lubi, dobra, koniec znęcania. Pamiętacie Benka z tego Lego Movie? Ma taki pęknięty kask. To jest też autentyczny stary kask. On musi <laughs> pęknąć, to nie ma siły, że one są takim, kurczę, to i tak dobrze, że tylko jest pęknięty, a nie całkowicie, bo ja też kilka miałem, które mi całkowicie tutaj to odpadało. Ale dobra, wracając do tej minifigurki friendsowej. Jeszcze coś fajnego, co jeśli ktoś naprawdę się brzydzi tymi figurkami, och, to może wziąć i po prostu, o, nabić na pal. <laughs> O, co ja tu szerzę na moim kanale. <laughs> No dobra. Czyli mamy to omówione. Stoisko też już omówiliśmy. Dolary, tutaj jakieś groszki posrebrzane, tyle szkła, tyle szkła, przeźroczysta główka minifigurki, która może mi posłużyć i posłuży jako po prostu latarnia, bo latarnię robię z tego. No kurczę, coś pięknego. Tutaj patrzcie, od razu wam powiem o czym, bo nie, nawet zapomniałem, że to wchodzi w skład tego zestawu, ale to, o czym wam mówiłem, składając ten zestaw, takie słoiczki robię, nie? I to sobie tam gdzieś stawiam w jakichś sklepach i tak dalej. I to fajnie, fajnie wygląda. Moja ocena, kurczę, no wiecie jaka jest moja ocena. Ten zestaw zasługuje na 5 na 5 limonek. To jest 5 na 5 limonek, czyli musicie mieć ten zestaw. To jest zestaw, który trzeba mieć, który fan LEGO musi mieć ze względu na to i jeśli nie widzicie innych plusów typu Typu tutaj roślinność, zapasowa roślinność, tego wam teraz nie pokazywałem, bo pokazywałem wcześniej. Jeśli wy tego nie widzicie, no to przynajmniej ze względu na to, tylko że bez tej kierownicy, ale ta kierownica wiecie skąd jest? Stara kierownica jest z zestawu, tutaj się pojawi, z zestawu skuter wodny dodany do Scooby-Doo jakiś czas temu. No i takich kierownic mam masę. Pewnie będzie pasować tutaj szara, ale czarna też daje radę, też czarna daje radę. Teraz tak, ze względu chociażby na ten skuter, ten zestaw jest wart swojej ceny. Plus ogrom, ogrom elementów dodatkowych, bo to jest skuter plus elementy dodatkowe i tak ja rozumuję ten zestaw. Ten zestaw dla mnie się składa tylko i wyłącznie ze skutera, a reszta to są elementy, które nam dodano do niego gratis. A gratisów jest naprawdę, naprawdę dużo. Te elementy nie są takie, że wam się nie przydadzą, bo się przydadzą. Ja rekomenduję ten zestaw. Możecie mnie nie lubić za to i w sumie jestem otwarty na krytykę. No ja bardzo chętnie bym z wami podjął rozmowę, tylko widzę po komentarzach, że wahacie się, nie wiem dlaczego, ale wiecie co, komentujcie, jeśli macie jakieś pytania, jakieś uwagi, coś wam się nie podoba. Okej, nie mam nic przeciwko, że ktoś sobie da dislike'a, ale ja bym chciał, żeby chociaż pojawił się argument, dlaczego nacisnąłeś tego dislike'a. Dlatego proszę cię, widzu, dislike'u, jeśli coś ci się nie podoba, okej, możesz nawet 3 naraz zalogować się na 3 konta, ale proszę cię, chociaż raz napisz mi, dlaczego to robisz, żebym wiedział, co jest nie tak, czy chodzi o to, że po prostu zestaw ci nie podszedł, czy tutaj widzisz jakieś moje techniczne niedoskonałości, ale chciałbym wiedzieć, bo każdy komentarz to nie jest tak, że on sobie jest i ja z nim nic nie robię, ale każda uwaga, każdy komentarz to jest dla mnie cenny, cenny, bezcenny i też ja staram się zrobić wszystko, żeby moje filmy były coraz to bardziej interesujące, żebyście się też z tego materiału dowiedzieli więcej niż ze strony LEGO, niż z bricklinków i tak dalej, żebyście coś wynieśli, żeby to nie było tylko kolorowy ekran, jakieś tam mrugające światełka, bach, bach i jest zabawa, tylko żebyście coś wynieśli z tego więcej. Więc ja się z wami żegnam. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania. Kto mnie jeszcze nie zasubskrybował, no to namawiam do subskrybowania, bo dzięki temu nie ominiesz, drogi widzu, najnowszych filmów. Ja będę się starać i staram się te filmy udostępniać co najmniej raz w tygodniu. Robię czasami takie bonusy, że jest ich więcej, więc myślę, że warto jest mnie zasubskrybować. I ja Wam dziękuję serdecznie za wytrwałość, za to, że dotrwaliście do tego Do tego końca, bo zestaw jest malutki. Ja wiem, że to chyba już potrwało ponad 20 minut, więc tam będą jakieś przerywniki do przewijania i tak dalej. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i do rychłego zobaczenia. Na razie, cześć.